Gwiazdorka sto dwanaście. Y. Klub, zaraz wam pokażę. O, tak wygląda nasz klub. Zaraz aleję pucharków, jak pokażę wam. Chyba mojego brata profil, ale nie jestem aż taka pewna.
I jak ja powiedziałem Be cool, to trafiłem B. No, wbijajcie do mnie na kanał, link w opisie. Tak?
Adames It.
I lajkujcie ten filmik, lajkujcie szczególnie, bo to jest jej pierwszy filmik.
No, mój pierwszy, bo wszystkie inne się zepsuły. Wszystkie inne się zepsuły.
Tam gra. Ha, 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 ale go porobiłaś. Moja gwiazdorka.
Jakby co, jestem jego bratem. Siostrą! Się tak to myli.
I z bratem, siostrą.
Gram na YouTubie. Jestem jego siostrą. On się nazywa Adames It, a ja się nazywam Gwiazdorka sto dwanaście.
A to ten z małych liter. Będziecie mieli link w opisie, co wpisać tam. I fajnie było, gdybyście
I dajcie komentarze, yy, czy lubicie Brawl Stars.
tak czy nie, napiszcie w komentarzu. To by było fajnie, gdyby w ogóle ten filmik, gdybyś miała w ogóle dziesięć subskrypcji.
Ja też,
To by był szok.
no wiem, akurat jak dziesięć power cube'ów, jedenaście, przepraszam.
Ja w, je... ja w jeden dzień przecież wbiłem dwie subskrypcje, więc...
No wczoraj.
Wielkie starucha, ja to nazywam. Bium, bazium, ale go ultem zrobiła. Jak ładnie ty, ale grasz. Bzium, plus dziewięć już masz od razu. O. Spore kluchy leniwe.
Może jak ty powiesz be cool, to ci coś trafi na przykład B.
Be cool, be cool, be cool.
Jeden raz się mówi. Ale dwadzieścia trzy monety, no dobrze.
Mogłam więcej. Mój brat mi skończył odcinek.
I... A jeszcze może chwilkę, bo se pograsz, ok?
Nie, już nie chcę.